Jak sam rozumiesz, istotą władzy jest bowiem odrzucenie cudzej ingerencji. Gdyby istniało wiele stwórców, co by się stało, gdyby jeden chciał deszczu, a drugi słonecznej pogody? Jaką harmonię może być osiągnąć, gdyby jeden cech człowieka chciałby zaprojektować jeden Bóg, a inny inny Bóg? Nawet w najbardziej złożonych systemach technologicznych potrzebny jest jeden główny projektant w celu zachowania integralności architektonicznej. Doskonała matematyczna spójność wszechświata również wspiera ideę jedynego projektanta. Gdy istniało wiele stwórców, wszystko natychmiast pogrążyłoby się w chaosie, lecz od atomu po gwiazdę panuje tak porządek, że nie ma miejsca nawet na odrobinę politeizmu. To po arabsku szirk. Wynik. Na tym świecie odpadają które szkoły hinduizmu, religie starożytnej Grecji, politeizm i pogaństwo, czyli wszelakie wielbóstwo.